Tradycja łączenia Volvo, czyli świata motoryzacji z żaglami, jest bardzo stara. Zaczynaliśmy od tego, że pierwszy nasz samochód był napędzany silnikiem z Łodzi, z firmy Penta. Potem te firmy się połączyły, ale takim bardziej współczesnym i znacznie mocniejszym akcentem jest to, że w latach dwa tysiące pierwszym do dwa tysiące osiemnastego Volvo było organizatorem bardzo prestiżowych regat oceanicznych Volvo Ocean Race. I tam na dobrą sprawę te korzenie morskie i oceaniczne dały o sobie znać najbardziej. Wraz z Volvo Ocean Race wiele rynków lokalnych angażowało się w różne pomniejsze imprezy. W przypadku Polski była to Volvo Gdynia Sailing Days. Jesteśmy, jesteśmy już po raz ósmy, e, tytularnym patronem tego wydarzenia. Zatem ten świat żeglarski światowy i ten lokalny, regionalny przenikają się nawzajem. Wszystko zaczęło się w dwa tysiące dwunastym roku. Volvo, e, stwierdziło, że Volvo Car Poland, że to będzie świetna taka impreza, w której dałoby się pokazać te nasze naturalne skojarzenia ze Skandynawią, z morzem, z oceanami, z żeglowaniem. Drugim takim oczywiście naturalnym skojarzeniem to jest ekologia, dlatego że żeglarstwo jest sportem czystym. Nie ma tam silników hałaśliwych, nie ma emisji C O dwa i żagle w naturalny sposób wykorzystują siły natury, które temu towarzyszą. A Gdynia jednocześnie ma bardzo miły charakter. Poza tym, że są to największe regaty w Polsce, dają one unikalną szansę oglądania tych regat z nabrzeża.
Volvo Gdynia Sailing Days to tak naprawdę żeglarski festiwal, w ramach którego gościmy czy akumulujemy całe spektrum polskiego żeglarstwa, począwszy od najmniejszych optymistów, które w tym roku rozgrywamy również przy współpracy z kolejnym partnerem Ferrero pod, pod hasłem Kinder Sport Plus, poprzez katamarany, kiteboarding, jachty balastowe, klasy olimpijskie, windsurfing, gdzie nasi najlepsi windsurferzy walczą, walczyć będą o tytuły mistrzów Polski. No i również największa impreza tegorocznej edycji Volvo Gdynia Sailing Days, czyli Mistrzostwa Świata klasy dwadzieścia dziewięć, gdzie w samym tym wydarzeniu spodziewamy się udziału blisko stu sześćdziesięciu załóg.
Volvo Gdynia Sailing Days to przede wszystkim prestiż dla miasta. To są największe regaty w Polsce, jedne z większych w Europie. Sport tak naprawdę jest oczkiem w głowie Gdyni i to jest od wielu lat miasto podąża tą ścieżką, promując właśnie miasto Gdynię poprzez największe imprezy sportowe rangi Mistrzostw Polski i Mistrzostw Świata, między innymi przez Volvo Gdynia Sailing Days.